Siemano w kolejnym odcinku. Tym razem, słuchajcie, szybko sobie podsumujemy całe wydarzenie Dzikiego Gonu, ale zanim pójdziemy dalej, sponsorem dzisiejszego odcinka jest gra Raid Shadow Legends. Jeśli chcesz wspomóc rozwój mojego kanału, pobierz grę z linka, który jest w opisie tego filmu, ukończ samouczek i odbierz nagrody na start. Zajmie Ci to maksymalnie 5 minut, a bardzo pomożesz w rozwoju mojego kanału. Dodatkowo w komentarzu pod filmem zamieszczę kod promocyjny, dzięki któremu otrzymasz jeszcze więcej kozackich rzeczy. A jeśli gra Ci się spodoba tak jak mnie, dołącz do naszej gildii wikingów i razem ze mną walcz z bossami i zdobywaj kozackie nagrody. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu, tak więc do zobaczenia w grze. I zacznijmy od początku. Pierwszą rzeczą, jaką będziemy robić, to jest wykonywanie jakichś zadań dla tak zwanego obłąkanego mnicha, które mogą być poniekąd trochę ciekawe, aczkolwiek nie ma to nic specjalnego. Kolejnym zadaniem będzie rozwikłanie tak jakby śmierci, czy w ogóle obecności nieznajomego człowieka w naszej wiosce. Do tego oczywiście standardowo jak co event będziemy strzelać z łuku, z tą różnicą, że tutaj będzie niby troszeczkę trudniej przez jakieś przeszkody i tak dalej. I oczywiście najważniejsza w sumie i chyba główna rzecz to jest walka po prostu z różnymi przeciwnikami. Powiem szczerze, spodziewałem się czegoś więcej po tej walce, miałem nadzieję, że to będzie trochę bardziej trudne niż zwykle. Natomiast nie ma w tym nic trudnego i trochę się rozczarowałem, że tak to po prostu wygląda. No i na koniec mamy jeszcze oczywiście jazdę konno, pseudo wyścig, tak to nazwę, gdzie jeszcze strzelamy do jakichś przeszkód i tak dalej. Więc to by było na tyle ze wszystkich aktywności, które możemy zrobić. Powiem szczerze, mimo wszystko najbardziej przypada mi do gustu walka, chociaż mogłaby być dużo lepsza, no ale jest jak jest. Przechodząc do nagród, jakie mamy. W tym przypadku jedyną nagrodą, która zasługuje na uwagę, no może dwiema, jest to kosa i kruk. Kosa Helu, bardzo fajne umiejętności posiada ta kosa, czyli wzmocnienie ognia i obrażenia od ognia wzrastają przy trafieniu płonącego przeciwnika. Ta kosa idealnie sprawdzi się na przykład w secie, który jest już na kanale, teraz wyświetli Wam się na ekranie link do tego filmu, o którym mówię. Natomiast pozostałe rzeczy, typu fryzury, tatuaże, dekoracje osady, jedyne co zasługuje na uwagę moim zdaniem to są tatuaże i kruk. Maksymalnie i wygląda to w ten sposób. Tatuaże wyglądają całkiem fajnie, te ozdoby na głowę, nie wiem, dziwne strasznie, moim zdaniem kompletnie charakter oddają, ale no nie, po prostu mi się nie podobają. Tatuaże są spoko, więc takie zostawmy. Przechodząc dalej do samej kosy, kosa jest po prostu obłędna. Ona jest w tym momencie ulepszona do maksymalnego swojego poziomu i wygląda po prostu przekozacko. Jeżeli zamontujemy to wszystko do seta, o którym rozmawialiśmy wcześniej w innym odcinku na temat właśnie setu żniwiarza, będzie to naprawdę mega fajnie wyglądało, mega klimatyczne, więc tutaj kosa mega duży plus, no ale szkoda, że nie ma nic innego, więc powiem szczerze, nie do końca jestem z tego zadowolony, aczkolwiek jest to darmowy content, więc nie ma co narzekać. Dajcie znać, co wy myślicie w ogóle o tym evencie. A więc to by było na tyle. Pamiętajcie, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów. Widzimy się na Twitchu, na Discordzie, na YouTubie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.